Hej widzowie, teraz właśnie witam się z wami na momencie, w którym ostatnio skończyłam odcinek, bo po prostu nagrywam to dla was, to jest po prostu wrzucone paręnaście godzin yy, różnicy, ale ja to nagrywam dosłownie sekundę po skończeniu tamtego odcinka. Więc teraz yy, po prostu dzisiaj Sara pojedzie na swoje pierwsze dziecięce zakupki i rodzina Smarów też. Hejka widzowie, witamy się z wami. Dobrze, a więc teraz chodźmy już na te zakupki. Okej, dobra. Wow, sklep elektroniczny. Mamo, dlaczego on jest cały wykupiony? Za niedługo będziemy mieć dostawę, bo właśnie ostatnio były tutaj trzy osoby, które wykupiły prawie cały sklep. Mm. Mamo. <laughs> Spokojnie, Klara, nie płacz przy wszystkich. Wszystko jest dobrze. Mogę ci kupić jedną rzecz, dobrze? Mhm. Tu jeszcze telefon. No dobrze. To weź sobie wybierz telefon jakiś. Ten jest fajny, ale taki jakiś dziwny. Ja chcę ten, mamo. Dobrze, dobrze, to weź sobie go i już płacimy. Szymonek, płać. Proszę, mamo. Dziękuję, dziękuję. Okej, słuchajcie, idziemy dalej. Tu nie ma nic ciekawego. O, plac zabaw dla ciebie, Klara. Chcesz się pobawić tutaj? Tak, chcę! Przytrzymasz mi, mamo, schowasz mi telefon? Pewnie. Wow, marker. Wow. Uhu. Um, y, słuchaj, y, Piotruś, zostałbyś tutaj z nią, bo my musimy kupić rzeczy dla Sary. Pewnie, pobawię się z nią. Kwiatuszki do pokoju Sary. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym chciała kupić jakieś kwiatki. Proszę bardzo. Hm. Kupmy może... Hm. Kupmy może yy, do takiego wazonu, może nie tego, tylko tego. I tego też. Albo nie, tego nie. Yy, ile to będzie? Yy, proszę tyle. O, dziękuję. Lecimy dalej. Klaruś, tak mamo? Nie chcesz, słuchaj, pójść do sklepu dla dzieci? Chcę, chcę! To chodźmy.
Tato, tato, ja chcę lody. Dobrze, Szymon, Szymonku, daj kartę. Kupię ci lody, jakie byś chciała. Um, te. I pianki. Ja też sobie kupię. Może te. Z wisienką. Szymon, chcesz lody? Chcę. Które chcesz? Te. Ojoj. I ja chcę żelki. Ej, słuchajcie, zrobimy mamie prezent. I, i ten, i kupimy jej takie w spa. Y, kochana, słuchaj, mm, dałabyś mi na chwilkę Sarę? A po co? A bo chciałam ją potrzymać, tak po prostu. Dobrze. Niam, niam, niam. Y, no to y, posłuchaj, skarbie, Szymonek cię gdzieś zaprowadzi. Chodź, Klara. Dobrze. Gdzie mnie prowadzisz, Szymon? Jeszcze karta. Y, proszę, możesz sobie zrobić wszystko w spa, co chcesz. O Boże, Szymonek, dziękuję ci. Jesteś przesłodki. Okej. <laughs> Okay. Dobrze, ja pani tutaj wszystko ogarnę. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. I jakiś lakierek. E, ale odstresowanie, matko. Udało się. Okej, teraz chodźmy do sklepu z ubraniami. Wow. Eł, co to jest? A dobra, nie wiem.
Um, dobra, co by tu kupić mamie? Hmm. Ja bym jej kupił tą sukienkę. Szczerze, ja też. Okej. Ja to chcę. Będę miał na spotkania. Uuu. Ej, ja to chcę, tato. Okej. To też trzeba zapłacić. A dla mnie nic nie ma? No najwidoczniej nie, Spysiu. No dobra. Ale dla ciebie będzie coś za chwilkę. Dobrze. Okej, wchodzimy do sklepu. O, wow, wow. Wow, ile rzeczy. Wiesz, kochana, że jesteśmy tu też głównie po to, żeby Sarze coś kupić. Wiem, ale ja wow. Ja to chcę. I to też chyba... Albo nie, to nie. To chcę, tatusiu. Dobrze, dobrze, to... Weź sobie tu na bok. I wybierz sobie jeszcze czapeczkę. Tam chcę. Okej. Trzymaj w rączce. Pieluszki trzeba kupić dla Sary. Będziesz trzymać, kochana? Tak. Proszę, jeszcze dla was to. I jeszcze, jeszcze to. Wow! Ciuszki! <laughs> Kto to tam płacze? Czemu płaczesz, dziewczynko? Zgubiłam się. Znaczy nie, rodzice mnie zostawili. Ojejku, pójdziesz z nami. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Tato, musimy ją wziąć gdzieś, a potem, yy, nie wiem, zgłosimy to gdzieś, że dziecko jacyś ludzie zostawili tu. Okej, dobra. Chodźcie, dziewczynki, możecie sobie tutaj stać. Trzeba kupić jeszcze nocniczek dla Sary, niech będzie ten. Ja mogę trzymać. <gasps> Zabawki. Dobra, to kupimy te dwie. Dobra. Dobra, to będziesz, kochana, w ręku trzymała. Ojej.
Zapłaciliśmy już, więc y, można iść, a mamę na razie tu zostawimy. Ona sobie dwie godzinki się zrelaksuje, a my lecimy do domu. Y, dzień dobry, czy jestem w domu dziecka? Tak, jest pan w domu dziecka. A ty mi nie wyglądasz na dorosłego. No bo nie jestem dorosły, ale wie pani co, bo ja znalazłem... To, to dziecko, które trzymam w ręku, to jest y, moja siostra, dlatego jej nie chcę oddawać pod żadnym pozorem. Y, ale znalazłem w galerii handlowej dwójkę dzieci. O, właśnie tutaj. Nie wiem, jak one się nazywają, bo ledwo je znalazłem. No i wie pani co, ja po prostu nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. No bo ja jakby po prostu z tą siostrą, którą trzymam w ręku, mam jeszcze jedną siostrę, plus jeszcze rodzice, i w domu już nie mamy po prostu miejsca, więc y, czy mogłaby pani je przyjąć? Y, tak, y, to za dwójkę dzieci będzie... Um, muszę podliczyć, proszę poczekać. dwieście złotych. Proszę bardzo. Dziękuję. E, a więc jeszcze tutaj dwa żetony dla ciebie. A do czego służą te żetony? Żetony służą do tego, że po prostu możesz sobie kiedy chcesz y, odebrać dwójkę dzieci właśnie z tego domu dziecka za darmo. A, okej, okej. To spoko. To pa, pa. Aha, i y, to wyrzucimy jeszcze. Y, to jest dla ciebie karta. Dobra? Okej. To pa, Szymek, pa. Wow, ale tu dużo dzieci. Mm. Nie mówcie mi, że mi zostały same kołyski. Ojejku. No nic. Trudno, ja będę spała z moją siostrą chyba. O, tak jest git. Ojej, biedne te dzieci wszystkie. To do widzenia. Do widzenia. Okej, już jesteśmy w domu. I słuchajcie, my mamy w tym domu taką graciarnię, że masakra jakaś. Będzie trzeba coś za niedługo posprzedawać, co nie, Szymon? Tak, tak, tak.
Dobra, to jest co? Milion ubranek. Proszę cię, Klara. O, dzięki, tatku. I, a to do łazienki. Pluszaczki. La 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 la. To jest co? To jest też tutaj. To jest dla małej. Szymonek, proszę. O, dzięki, tato. Tutaj, tu, to, to, to. To będzie dla mamy. Mhm. Dobra. I git. Resztę biorę na dół. Ojej. Ciekawe, kiedy wróci mama. A ja? Ojej. Sobie ubrania tu wszystkie powkładam. To jest dla małej. A to wszystko dla mnie. <laughs> La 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 la. Ciekawe, gdzie jest mój telefon. Ciekawe. Halo? A dobra, nikt nie odbiera, to nie. Kurczę, nudzi mi się. Może pośpiewam trochę? La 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 la. Mam pomysł. Okej, widzowie, będę teraz grała. Okej, gramy, gramy. <laughs> A. Lajkujcie i subskrybujcie, pa pa!